Siema, siema, dzisiaj będziemy testować inne skiny. A dzisiaj będziemy testować skiny stare, które już nigdy nie wejdą. I skiny nowe, które wejdą niedługo. Mam taki konto, kiedyś openingowałem. Napiszę je test skin. Dobra. No i test skin. Dziś będziemy testować wszystkie skiny. Jak widzicie, tu odblokowałem sobie wszystkich zadymiarzy. O, plus wszystkie skiny. No dobra, to zacznijmy od samego początku. Tutaj pierwsze lecimy z skinem Star Shelly. Tak, to jest Star Shelly. Włączę bitwa dla znajomych. Wezmę jakąś mat mapę. Na przykład jakieś solo normalne. Albo nie, dobra, normalnie będziemy testować. Wchodzimy, skin. Wypróbuj, arena. Zaczynamy. Testujemy tego skineczka, dobra. Strzały. O, nawet takie gwiazdki. Strzał pięć na dziesięć. Takiego wielkiego szału nie robią. Dobra, teraz tylko trzeba na ulta naładować. Dobra, uwaga. Akurat ult jest fajnie. No to ult osiem na dziesięć i łączna to jest dziewięć na dziesięć. Dobra, dziewięć na dziesięć pierwsza. No i następny skin to jest Wiedźma Shelly. Tak. Powinien być już lepszy skinek niż tamten. dziewięć na dziesięć. O, no i to się rozumie, mówię. Strzał dziewięć i pół na dziesięć. Tego super moc bić. Uwaga. Dobra, dziesięć na dziesięć i reszta to dziewięć i pół na dziesięć. Czyli na razie ten skinek wygrywa. Następnie co to P S G Shelly, no ale wszystkie P S G Shelly oceniam pięć na dziesięć. Księżniczka Shelly jest w grze. To została nam tylko ta. No jeszcze klasyczna, no ale klasyczna to za bardzo dużo nie zmieni. To wchodzimy. Arena treningowa.
Dobra. W ogóle strzela podobnie do tamtej, ale tu akurat jest mniej, to osiem daje. No i ult. Akurat ult jest lepszy i daje dziewięć na dziesięć. Łączna to jest osiem i pół na dziesięć. No teraz do Nity. Nita chyba nie pamięta, żeby miał jakiegoś fajnego skina. Chyba jedynie to ten skin nie wraca. Czerwonosa Nita, tak. Tylko ta czerwo... Czerwona Nita. Chyba co ten odcinek będzie trwał długo pewnie. Dobra. Ty, no to piękne akurat. Dobra, strzały dziesięć na dziesięć, no dosłownie mi się tak podoba. No i misio. Misio też ładny. Łączna dziesięć na dziesięć. Czyli na razie wygrywa ten skinek we mnie. Ja tutaj będę miał ustawionego najlepszego skinka. Colt. Chyba każdy teraz pomyślał o tym skinie. No, król agent Colt. Dobra, sprawdzimy. Sorry za jakieś osoby tam z tyłu, bo przyjechali do nas. Dobra. Jakieś takie monetki. Jakieś monetki. O, fajne niby, no takie słabo osiem na dziesięć. Teraz trzeba ulta naładować. Dobra. Za bardzo się nie zmieniło. dwa na dziesięć. No łącznie to jest sześć i pół na dziesięć. A ten skin to jest Cold Rock Sash. Nie, nic nie wybieram. Dobra, to próbujemy znów. Dobra, uwaga. Dobra, te akurat o wiele lepsze. Jakieś takie pułapki, jakby to powiedzieć. Dobra, osiem na dziesięć, teraz tylko ulta. Uwaga. Za bardzo się nie zmieniło. osiem, nie, siedem na siedem i pół na dziesięć. Czyli łączna to jest siedem i pół.
Dalej ten jest moim ulubionym. No i został ten i ten. Mam rację? Tak, mam rację. No i jeszcze ten nowy. Jeszcze nowego też przetestujemy. A ten skin to z Rival Colt. No jakieś tutaj telefoniki połączone, patrzcie, tam też. Też próbujemy następnego skineczka. Ty, to jest akurat ładne. O, patrzcie, tam w końcu robi się takie, takie skrzydła. Dobra. No i gwiazdeczki. E, chyba to będzie mój najlepszy skin. I teraz czekajcie. Poszczelam se w go. Dobra, nie będę zanudzał. Uwaga, wygrywa na razie skin. Tego właśnie Colt. Ten Colt dziwaczny. Dobra, jeszcze te nowe mamy, musimy przetestować, jakby co. Ale to chyba ten czarny. Dobra. No to emotki dopiero będę... No, jak zostawicie pod tym filmem pięć łapek w górę, to zrobię odcinek z emotkami. No dobra. W ogóle tam na samym końcu jakieś kwadraty się pojawiają. Jakieś kwadraty się tam pojawiają. Dobra. Chodzi lepsze nawet skin od tego rywala. Chyba co, te strzały to są dziesięć na dziesięć. Dobra, uwaga, teraz ult. Nie, no to jest przepiękne. dziesięć na dziesięć wygrywa ten skin. Tylko że oczywiście w wersji czarnej. No teraz wchodzimy do Bulla. Bull chyba nic nie ma takiego. No jedynie jest ten król barbarzyńców. Nie będę pokazywał, wiem. Aha, to jednak są jakieś skiny. Jeszcze jest B osiemset. A dlaczego ja tylko zmieniłem? B osiemset. Dobra. Jezus Maria, i tak to tam. Dobra, B osiemset. Wszelakimi czarnymi kulkami. O tak średnio mi się to podoba, jakbym to powiedział. Tak bym to powiedział. Średnio mi się on podoba. No dobra. Dobra, teraz będzie trochę ciszej, mam nadzieję. E, dobra. Ocena pięć na dziesięć, a super atak.
Bardzo się nie zmienia z jeden na dziesięć, czyli hmm, trzy i pół na dziesięć. Że ten skin ładnie wygląda. No ale atakowo to wygląda niby ładnie. No i został nam jeden z lepszych skinów. B osiemset. W połowie, patrzcie, połowa ból, a połowa jakiś ból robot. Dobra, to let's go. Tę rundę gram? Dobra, już myślałem. Wszelakimi małymi kulkami. Dobra. Jakieś małe kulki, tylko teraz trzeba ulta załadować. Dobra, i lecimy. No jakieś kompa tam włączonego dosłownie. Ten skinek osiem na dziesięć. Ale dalej nie przebija tego kolca nowego. Teraz wchodzimy do Broka. Ja już wiem, jak no, chyba każdy pomyślał o tańczącym Broku. O tym roku, tym, o tym, tym i tym skinie. Ale o nim pomyślał, no jeszcze staromodny Brok. Nie wiem, trochę długo będziemy to testować. No ale może być. To pierwsze testujemy z tego. Dobra. Jakieś gwiazdki robią się na samym końcu. I gwiazdki! To akurat jest fajne. dziesięć na dziesięć. Dobra, tak. Aha. Czekajcie, jeszcze raz załaduję ult. Teraz rzucę na nich i zobaczymy, czy będą się pojawiać te gwiazdki.
Move those feet to the boombox beat.
Nie pojawiają się. Łe, to właśnie obniżę na siedem na dziesięć. Bo dalej to wygrywa. Skin to jest wyścigowy. Mam nadzieję, że jakiś strzela, no jakiś inaczej, a nie normalnie. Bardzo szybko. Ej, ty, to jest nawet fajne. To akurat nie ma gwiazdeczek.
Dobra, i super atak, jakby to strzały dziewięć na dziesięć. osiem na dziesięć, dziesięć, czyli łączna to jest osiem i pół na dziesięć. No dalej ten skinek wygrywa, no to... No to sobie oczywiście zmienię. To na razie jest mój ulubiony. Teraz lecimy na następnego skina do niego. Teraz ten jest ten boombox. Ten do boomboxa. Film już trwa trzynaście minut, to dopiero pięć postaci odblokowa-, pięć postaci wytestowaliśmy. To jest podobne do tamtego, tylko że teraz strzela rakietą. Strzał pięć na dziesięć, za bardzo mi się nie podoba. No i super atak dwa na dziesięć, to już w ogóle trzy na dziesięć mi się za bardzo nie podoba. I bo to tylko ma moim zdaniem jakby co, nie. No i jeszcze został staromodny, tak? Tak, został jeszcze staromodny. No i był jeszcze ten listonosz, no ale ten za bardzo nie robi szału. Pewnie tylko prosy mają dwa tysiące dwudziestego, mają tego skina. Dobra. Jak można było chyba zauważyć, nie wiem czy już się pojawiło, ale powinno już się pojawić odcinek z Dropem Amberka. I to w ogóle nie zmieniło ataku, co to jest? Ocena jeden na dziesięć, tylko skin, tylko przebranie coś daje. A teraz El Primos. Tylko te skiny, te skiny to już nie powrócą. Ale te skiny to będą normalnie. Trzeci pierwsze El Mayordomo. On podobno ma niedługo wrócić. Lecimy sprawdzić. A, a tak się w ogóle nie zmienił, co? Tylko właśnie piorunki pojawiają. No, to tak. dziewięć na dziesięć. Podoba mi się nawet. No i teraz ten hit sezonu. R. Rekinek. Ten skin jest za kozacki. I podobno będziemy mieć darmową emotkę. Wiedzieliście o tym? Patrzcie, gdy się wyjdzie tu, w te... Ogólnie patrzcie, wejdę w rekinek, dobra. Taka ta kategoria rekinek, o. Albo nie, gdzie ta emotka?
Podobno będziemy mieć taką darmową emotkę. Czekajcie, muszę ją znaleźć. To ona znikła, dobra, już nic. Dobra, dalej na razie jest ten skin. Próbujemy. Dobra. E, rekinami strzela, to jest to I Q. Strzelanie dziesięć na dziesięć. No powiedziałem super. dziewięć na dziesięć. dziewięć i pół na dziesięć. Czekajcie, patrzcie, co teraz zrobię. Co to jest? Dlaczego ult jest tam? Dobra. Dobra, Barley. Teraz jest tylko ten skinek. Tak, tylko ten skinek. Czekaj, bo to będzie zmieniłem to wszystko. Dobra, czekajcie. Co ja zrobiłem? Aha, klikłam sobie, dobra. Sorry. Potem to wszystko przełożyć. Dobra. Tą szarlotką rzucaj to dwadzieścia. Co dalej tam zostaje? dziesięć na dziesięć strzały. No, to będą tylko kilkanaście tych. Dobra. dziesięć, dziesięć na dziesięć, ale i tak nie przebija kolcika. Dobra, Poco, spoko. Czy nie ma w ogóle jakiegoś tak? Ma Poco. Poco Pirata ma po pierwsze. Ma Poco Star. No i tyle na razie. Czekajcie. Dobra, teraz mamy Poco zawsze spoko. Jak my jesteśmy dopiero w ósmym zadymiarzu, minęło osiemnaście minut, to mamy ich siedemdziesiąt osiem. No to za chwilę... Jezus Maria. Dobra, naprawdę, dla was tylko robię ten odcinek, marnując czas. Ale żeby wam zrobić odcinek ciekawy, no to musi coś być. Wypróbować.
Dobra, teraz testujemy Poco Star, jak pamiętam. Ten, który był w trzecim sezonie. O ja pierdzielę. Ale ładny skin. Dobra, od, od razu atak dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć dosłownie. Sorry, sorry Kolcik. Poco wygrywa. Poco wygrywa. No teraz jeszcze został ten Poco Pirat. Może on jeszcze pobije. Są czaszki dziewięć na dziesięć i super atak pięć na dziesięć. Czyli jest niestety, ale ten skinek nie wygrywa z tym. Czy jeszcze trzeba zmienić tego kulta na Poco? Dobra, to lecimy z następnym, z Rozą.
Like a tree and leaf.
I Roza ma Brawl Owin, ma i Major.
Make like a tree and leaf.
Pierwsze testujemy taką halloweenową. Dobra, będę trochę szybciej to robił. Mm, atak pięć na dziesięć. Szybko, szybko, supermoc. Dobra, i supermoc. No, no za bardzo się nie zmieniło. Mm, siedem na dziesięć. No i została, że ta Major. No i to jest ostatni zadymiarz w części pierwszej. Dobra, nie tak źle nawet. To jest e, siedem na dziesięć, a tak. Supermoc, uje, dziesięć na dziesięć, dobra. Czyli łączna ocena osiem i pół na dziesięć. No i dobra, to była pierwsza część. Na razie mój ulubiony to jest ten oto skinek. Okej. Okay. To pa pa! Siema, siema, to, to już będzie koniec odcinka niby. Ale wchodzę na moje normalne konto i jak widzicie jest, jest tu ten oto skinek. Znaczy zadymiarz. Jakby to potwierdzenie, macie tu moje I D. I ci, co mnie zaproszą, proszę pisać w komentarzu. Dobra, bye bye.